Witajcie kochani bardzo serdecznie w kolejnej recenzji książkowej na ziemniaczanym polu komisarza Seva i tytule wyjątkowym, ponieważ trochę na niego czekałem, trochę się na niego obawiałem i tak naprawdę do ostatniej chwili nie byłem pewien, jakie są moje wrażenia z oczekiwania na ten tytuł, a dokładnie rzecz ujmując The Acolyte Wayseeker od Justiny Ireland, czyli książka, która tytułem łączy się z jedną z najbardziej kontrowersyjnych, tragicznych slash najlepszych produkcji, jeżeli chodzi o seriale aktorskie, czyli oczywiście The Acolyte. I w dzisiejszej recenzji, która w zdecydowanej większości będzie bezspoilerowa, chciałem skupić się na kilku elementach, czyli po pierwsze, czy rzeczywiście ten tytuł ma bardzo dużo wspólnego z samym serialem, jak on właściwie wypada, jak i również jak on w pewien sposób łączy się z okresem Wielkiej Republiki. Tak więc, po pierwsze, jeżeli chcecie tylko i wyłącznie krótkie podsumowanie, to w wersji YouTube'owej przewinijcie sobie na koniec, spis treści jest na dole, a jeżeli nie, no to moi drodzy, nie przedłużam już tego wstępu i zajmijmy się omówieniem dzisiejszego tematu, czyli książki The Acolyte Wayseeker od Justiny Ireland. No dobrze, ale standardowo oczywiście rozpoczynamy od krótkiego, bezspoilerowego opisu fabularnego, o czym jest ten tytuł. I zgodnie z jego okładką skupia on się przede wszystkim na dwóch postaciach. Z jednej strony mistrzyni Jedi Vernestra Rwoh, która jest właśnie tytułowym Wayseekerem. Przypomnę, Wayseekerzy w świecie Gwiezdnych Wojen to są rycerze Jedi, którzy podążają za mocą. Znajdują się cały czas formalnie w strukturach zakonu Jedi, ale w pewnym momencie po prostu postanawiają szukać swojej ścieżki, podążając za głosem mocy, odchodząc w pewien sposób od struktury przyjmowania rozkazów od Rady Jedi, chociaż cały czas są w pewnego rodzaju kontakcie, jak i również raz na jakiś czas przybywają na Coruscant z, powiedzmy, wizytą gospodarską, jeśli tak to można powiedzieć. No i nasza mistrzyni Vernestra Rwoh mniej więcej jakieś, powiedzmy, 100 lat po zakończeniu wydarzeń z The High Republic, nie jest to jasno określone, ale z książki wynika, że mniej więcej 100 lat, powiedzmy, minęło, wykonuje kolejne swoje zadania i możemy ją obserwować, jaka jest jej perspektywa patrzenia na świat. I podczas wykonywania z jednej z misji dołącza do niej jeszcze nie mistrzyni, ale rycerka Jedi Indara, która do tej pory siedziała sobie na planecie Coruscant w archiwach zakonu Jedi i prowadziła swoje własne wewnętrzne badania. I z perspektywy początku tej książki jest ona pewnego rodzaju nerdem gwiezdnowojenno-jediowym, który jednak ma pewnego rodzaju traumę, czy też jakieś przyczyny w jej przeszłości, które spowodowały, że bardziej preferuje siedzieć w archiwum zakonu Jedi, niż raczej wykonywać zadania. Ale w pewnym momencie zmotywowana przez Yaddle wyrusza na misję, żeby przekazać informacje Vernestrze, że jest ona wzywana na Coruscant. I zanim nasze dwie bohaterki udają się na największą planetę w świecie Gwiezdnych Wojen, wykonują ostatnie zadanie, podczas którego natrafiają na niebezpieczną technologię, a tak zwanego Nullifiera, czyli urządzenie, które potrafi zarówno zakłócić działanie zwykłych, tradycyjnych blasterów, jak i również potrafi wyłączyć miecz świetlny na odległość rycerzom Jedi, co oczywiście jest gigantycznym zagrożeniem dla całego zakonu. I dowiadując się o tym, że tego rodzaju technologia znajduje się w galaktyce i nie jest to pierwszy przypadek jej pojawienia się, Vernestra Rwoh wraz z Indarą po przybyciu na Coruscant otrzymują, czy też postanawiają rozwiązać tą sprawę i jednocześnie spróbować nieco lepiej współpracować jako dwie towarzyszki drogi. No dobra, i na samym początku zajmiemy się tą najważniejszą kwestią, czyli ile akolity jest w książce The Acolyte Wayseeker. I odpowiadając bardzo w skrócie, zaskakująco niewiele. Zakładam, że cały ten tytuł, pojawienie się mistrzyni Indary oraz Vernestry, przede wszystkim tej pierwszej, jest w pewien sposób związane z nadziejami w pewnym momencie Lucasfilmu, że Akolita bardzo dobrze się sprzeda, no i ten tytuł przyciągnie większą ilość czytelników. Na szczęście, tak bym powiedział, Justina Ireland nie poszła tak bardzo i absolutnie nie powiedziałbym, że ta książka jest tak naprawdę prologiem czy wstępem do pewnego rodzaju serialu tego, co się dzieje w Akolicie, bo owszem, teoretycznie, praktycznie mamy tutaj powiedzmy ten wątek z jednej strony Vernestra Rwoh, z drugiej strony Indary, ich sprzeczek, niepewności, dogadywania się, zgrywania przez całą książkę, bo tak naprawdę to jest główna siła napędowa, jedna z dwóch głównych sił napędowych tego tytułu, gdzie dwie bohaterki, które na pierwszy rzut oka nie pasują do siebie, mają różny bagaż doświadczeń, muszą na skutek wspólnie wykonywanego działania nauczyć się działać i tak dalej, i tak dalej. Ale to absolutnie jest dodatek. Jakby ten powiedzmy prolog, czy powiedzmy wstęp do naszej Indary, którą znamy do pewnego stopnia z serialu Acolyte, nie jest tutaj w żaden sposób potrzebny. To nie jest jakaś uzupełniająca gigantyczna wiedza, również Vernestra Rwoh z perspektywy Akolity. Mówię z perspektywy tego serialu, ponieważ paradoksalnie ta książka o wiele lepiej i powiedziałbym, że głównie działa jako epilog tak naprawdę do okresu Wielkiej Republiki, a mianowicie rzecz ujmując do wszelkiego rodzaju książek, komiksów i tak dalej. I jeszcze technicznie trzecia faza się nie skończyła w wersji angielskiej. Zakładam, że kiedy ta książka trafi do wydania polskiego, to też będziemy w miarę blisko zakończenia trzeciej fazy po polsku, ale tutaj mamy tak naprawdę domknięcie wielu, wielu wątków. I jeżeli czytacie to tuż po premierze, czy planujecie czytać tuż po premierze, no to mogą być małe spoilery związane z zakończeniem trzeciej fazy, czy ogólnie całego The High Republic, o których będę mówił w wersji spoilerowej. Ale mówiąc tak, podsumowując tę sekcję, to absolutnie nie jest obowiązkowy w żaden sposób. To jest bardzo, bardzo luźna pozycja, jeżeli chodzi o wstęp do Akolity, ale o wiele bardziej pozycja, która pasuje nam jako podsumowanie Wielkiej Republiki. I to jest ta druga, powiedziałbym, główna siła napędowa tego tytułu. Bo z jednej strony mamy nasze dwie bohaterki, które w dużym skrócie sympatycznie wypadają. Rzeczywiście mamy tutaj elementy, które oni będą się zgrywać, ale o tym za chwilę. Ale fakt tego, że tak naprawdę ten tytuł jest przejściówką, jest okresem przejściowym pomiędzy tak naprawdę Wielką Republiką a okresem prequeli, gdzie już totalnie nie czuć tego bombastycznego, tego wielkiego, epickiego stylu, jaki dostawaliśmy na początku Wielkiej Republiki. I tutaj muszę powiedzieć, że jestem bardzo pozytywnie zaskoczony Justiną Ireland, bo do tej pory ona pisała książki dla najmłodszych, pisała książki young adultowe, pisała co nieco książek, serii komiksowych, pisała mangi i tak naprawdę ten tytuł Wayseeker jest jej pierwszym tytułem dla dorosłych, czyli ten, powiedzmy, adult novel. I jestem bardzo pozytywnie zaskoczony jej stylem pisania, bo przyjemnie jest mimo wszystko przeczytać z jednej strony historię, gdzie trup się ściele mniej lub bardziej gęsto, gdzie jest do pewnego stopnia brutalnie, ale nie przesadnie, cały czas oczywiście trzymamy się tych ram gwiezdnowojennych, ale jednocześnie bardzo dobrze tutaj mamy to poczucie, że czy to Republika, czy to Rycerze Jedi są jak najbardziej potężnymi organizacjami, ale z tych złotych pomników, które znamy z początków The High Republic, już mniej lub większe kawałki tego złota odpadają. Już pewnego rodzaju mechanizmy, tryby nie działają. Generalnie przez całą lekturę tej książki miałem takie poczucie, wrażenie, że teoretycznie i praktycznie Nihilowie zostali pokonani, Drengiry zostały pokonane, ale szkody, powiedzmy, zaimplikowane przez te wydarzenia z The High Republic są już tak wielkie, że mimo wszystko odpływają one na całą strukturę organizacji Republiki i też przede wszystkim zakonu Jedi. I to takie poczucie przemijającej glorii i chwały idzie za nami tak naprawdę przez całą tą książkę, która właśnie tutaj bardzo dobrze działa, bo zdecydowana większość tego tytułu opiera się na życiu codziennym, na funkcjonowaniu Republiki, na relacjach między, powiedzmy, zakonem Jedi a Republiką, tego, jak postrzegani są rycerze Jedi i jak w pewien sposób cała ta rzeczywistość zaczyna już dawno tak naprawdę przestała być idealna i powoli mimo wszystko jednak gnuśnieje. Bo z jednej strony mamy nie raz, nie dwa powiedziane, że zakon Jedi teoretycznie cały czas jest potężny, ale do wielu świątyń poza Coruscant, które były takim cechą charakterystyczną zakonu Jedi w okresie The High Republic, wiele z tych świątyń już nie funkcjonuje, bo nie udało się ich przywrócić albo brakuje ludzi do tego. Generalnie rzecz ujmując, mamy spadek formy. Z drugiej strony Dosyć nieźle jest rozbudowana sytuacja, jeżeli chodzi o Republikę i kilka ciekawych pomysłów się pojawia. To nie jest za bardzo spoiler, ale zostaje wspomniane, że w pewnym momencie zostaje zaproponowana ustawa, ja to nazywam Lex Jedi, a mianowicie wkomponowania zakonu rycerzy Jedi w ramach struktur administracyjnych Republiki. Czyli dużym skrócie, rycerze Jedi naprawdę staliby się pracownikami, służbowcami zatrudnionymi przez Republikę w ramach jej całej struktury. Nie byliby osobno, tylko byliby właśnie całościowo. Oczywiście ta ustawa nie przechodzi, ale sam fakt tego, że tego rodzaju pomysły się pojawiają, sam fakt tego, że korupcja, nepotyzm, powiedzmy ociężałość administracyjna całej Republiki jest tutaj obecna, to właśnie buduje nam to poczucie, że ten peak performance, ten największy okres szczytowy już trochę się skończył i ciosy zadane w czasie Wielkiej Republiki są tak duże, że ciąży to w pewien sposób na całych wydarzeniach w ramach tej książki i to jest naprawdę coś świetnego w tym tytule. Jakby bardzo fajnie to takie typowe żyćko codzienne, ale z tymi elementami wielkiej polityki jest jak najbardziej z nami. I przyjemnie się to czyta. Powiedzmy właśnie jako ten epilog, jako ta powiedzmy Wielka Republika rok później, nam jeden wiek później, naprawdę sprawdza się całkiem przyjemnie i jest to bardzo dobrze napisane. Dlatego mówię, że Justina Ireland bardzo mnie pozytywnie zaskoczyła, że w dorosłej książce daje nam tak solidny kawał worldbuildingu, pewnego rodzaju tworzenia świata, jak i również wkomponowuje to wszystko oczywiście naszych bohaterów. No właśnie, nasi bohaterowie, a dokładnie rzecz ujmując nasze przede wszystkim bohaterki, bo o ile zagadka związana z nullifierami, nie wiem jak to zostanie przetłumaczone, neutralizatory chyba można tak nazwać, czyli takie magiczne urządzonka, które niszczą pole odpowiedzialne za strzelanie z blasterów, za miecze świetlne, więc można generalnie Jediowi w pewnym momencie wyłączyć miecz świetlny, no i oczywiście wtedy już staje się on teoretycznie bezbronny. Ale sama zagadka jest całkiem sprawna. Jakby rzeczywiście jest ta detektywistyczna nieco zabawa, jest wpleciona w całe wątki związane z polityką, korupcją, łowcami nagród i to idzie sprawnie. Jak na świat Gwiezdnych Wojen to jest taka przyjemna przygodówka, która nie jest może bardzo odkrywcza, ale jest sprawnie napisana. Natomiast jednak najważniejsza rzecz tak naprawdę w tej książce to jest właśnie relacja Vernestry i Indary, które na pierwszy rzut oka są zupełnie inne. Z jednej strony Vernestra, która już ma spokojnie ponad setkę na karku, która tak naprawdę chce być trochę poza zakonem, ale jednak cały czas czuje się być członkinią tego zakonu, co absolutnie nie przeszkadza jej, żeby pyskować do Rady Jedi czasami bardzo celnie. Z drugiej strony mamy Indarę, która z jakiegoś powodu, bo wiemy, że miała misję na zewnątrz, była w pewien sposób, prowadziła jakieś misje i tak dalej, ale z jakiegoś powodu, żeby nie spoilerować, trafiła, czy na własną prośbę chciała siedzieć w tych archiwach zakonu Jedi. No i na pierwszy rzut oka mamy dwie zupełnie bohaterki, które się nie stykają, no i trzeba je w jakiś sposób połączyć. I ta ich droga Jest przyjemna. Znaczy się, Justina Ireland naprawdę zrobiła, może nie kawał świetnej roboty, ale sprawnie napisała dwie bohaterki, które są ciekawe, bo o ile Indara ma dosyć prostą historię i tutaj nie ma jakichś może wielkich groundbreakingowych rzeczy, to jest pewnego rodzaju jej droga, rekonwalescencja psychologiczna, psychiczna z tego, co przeżyła w przeszłości. Ale Vernestra jest ciekawsza, ponieważ Vernestra, nie będę spoilerował, to nie jest jakiś gigantyczny spoiler, już pod koniec trzeciej fazy The High Republic, mówię to przed lekturą książki Trials of the Jedi, czyli tej finałowej, ostatniej wielkiej cegły od Charlesa Soula, jest już zupełnie inną Vernestrą niż z początku The High Republic, tak? Ona była tym złotym, super ekstra dzieckiem, najmłodszym rycerzem Jedi w zakonie i tak dalej, i tak dalej. W trzeciej fazie ona już jest trochę zgorzkniała, trochę niepewna. No i tutaj mamy ciekawą perspektywę, ponieważ w tej książce Wayseeker ona jest 100 lat starsza. Widziała już, jak jej przyjaciele, ludzie i nie tylko, umierali ze starości. Widziała w pewien sposób, jak zakon Jedi się zmienia do pewnego stopnia, jak zmienia się Republika i czuć od niej gigantyczną ilość zgorzknienia, rozczarowania, pewnego poczucia, że nadal chce działać, chce robić dobro, ale widzę to gnuśnienie dookoła, te powiedzmy odchodzące płaty tej złotej farby z potężnej Republiki i zakonu Jedi, więc ciekawie jest czytać książkę z perspektywy długowiecznej rasy, bo do takiej należy oczywiście Vernestra. I to całkiem sprawnie się działa, gdzie te dwie strony muszą się w pewien sposób dogadać. I żeby nie było, to nie jest coś przełomowego, to nie jest coś, co nigdy nie dostaliśmy w świecie Gwiezdnych Wojen czy literaturze. Nie, nie, nie. Po prostu Justina Ireland wzięła dwa zasadnicze elementy, czyli ten world building, który jest zakończony po The High Republic i teoretycznie lekko wprowadza nas w świat Akolity, ale tak naprawdę w świat prequeli, bym powiedział. Z drugiej strony wzięła nam dwie bohaterki, które musiały się zgrać i to wszystko zapakowała po prostu w przyjemną przygodówkę z jakimiś tam bohaterami, nawet którzy mają jakieś sensowne motywacje i ich wprowadziła w ten świat. Więc generalnie rzecz ujmując, naprawdę dostajemy finalnie przyjemną, lekką książkę, którą ja przeczytałem w 1,5 tygodnia i nie jest to chwalenie się z mojej strony, tylko po prostu tak dobrze mi się ten tytuł czytało. To nie jest może Mask of Fear, bo Mask of Fear jest rewelacyjne, ale to płynęło przyjemnie, bardzo miło i nawet bym powiedział, że pewnego rodzaju zabieg, jaki zastosowano Justina Ireland, ponieważ w momencie, kiedy mamy rozdziały opisujące przede wszystkim Indarę, one są pisane z pierwszej osoby, czyli ja poszłam do kabiny, zjadłam, wypiłam herbatkę i tak dalej, walnęłam łychę, bo generalnie dużo alkoholu pije się w tej książce, serio. Natomiast kiedy mamy Indarę albo innych bohaterów, to wracamy do standardowej trzeciej postaci, czyli Indara wskoczyła tu, zrobiła tam salto i tak dalej, i tak dalej.
I to nawet działa i podoba mi się właśnie ta perspektywa, że ten zabieg fabularny czy narracyjny sprawia, że my bardziej wczuwamy się w tą Vernestrę, która jest troszeczkę już obca w tej galaktyce, bo tyle czasu minęło, a ona cały czas żyje i tak dalej. I to jest najfajniejsze, że ona nie jest taką mistyczną, długowieczną rasą jak Yoda czy Yaddle i oni tam zagadkami walą i są tacy spokojni, tylko no dobra, przeżyła 115-120 lat, jeszcze jest sprawnie, powiedzmy sprawna w siłach, umyśle, na ciele i tak dalej, ale już w pewien sposób ma to rozgoryczenie, rozczarowanie światem, no i natrafia na Indarę, która już ma swoją jakąś tam problemy, traumę, etc., etc., ale z drugiej strony, która jest relatywnie młoda, więc z tego powodu ten tytuł naprawdę nieźle działa, po prostu. I gdybym miał się przyczepić do tego tytułu, to trochę mam wrażenie, że końcówka była pisana na szybko, bo jeżeli chodzi o głównego złola, czyli Nilsona, o którym za bardzo nie mogę dużo powiedzieć, żeby nie spoilerować, poza tym, że bardzo, bardzo chłopak lubi przyprawę i generalnie dostaliśmy w tej książce dużo przykładów, jaką przyprawę w galaktyce gdzie można znaleźć i tak dalej. Nie jest on jakimś bardzo oryginalnym złolem, ale znów jest sprawnie napisany. Jakby jest w porządku napisane jego problemy, jego plan, jego powiedzmy motywy działania, jego inność. Do samego finału, bo generalnie rzecz ujmując mam wrażenie, że finałowa rozgrywka i wnioski, które z niej wynikają, żeby nie spoilerować znów, są trochę przyspieszone, to trochę tak jakby ostatnio... Ja naprawdę czytając tą książkę myślałem, że zostało mi jeszcze tak z 20-30 stron, żeby podomykać różnego rodzaju wątki, a tak naprawdę cała historia kończy się w 15-20 stronach i nie ma tutaj czegoś takiego wielkiego. Nie wiem za bardzo, czy Justina Ireland już nie miała pomysłu na koniec, co jest dziwne, bo generalnie rzecz ujmując cała fabuła idzie sprawnie, skakanie między planetami, odhaczanie kolejnych NPC-ów i tak dalej idzie w porządku, natomiast sam ten finał wydaje się być takim... Miałem takie pewnego rodzaju poczucie, jak zazwyczaj gram w RPG, gdzie po drodze zrobiłem wszystkie questy poboczne i kiedy dochodzę do finałowego przeciwnika, to on jest tak naprawdę małym piwkiem do pokonania, no bo jestem już tak wykokszony, że jakby nie ma do mnie żadnego podejścia. Nie jest to może jakieś tam tragiczne, rozczarowujące bardzo na koniec, ale aż miałoby się trochę ochotę więcej, żeby to bardziej podrasować, podsumować zarówno główny wątek fabularny, jak i również mimo wszystko rozwój naszych postaci, bo to, co się z nimi dzieje na końcu, jest znaczące, jeśli tak to można powiedzieć, w kontekście całej książki. Tak więc, gdybym miał znaleźć jakieś wady takie większe moim zdaniem, no to rzeczywiście ta końcówka jest trochę niedopracowana, trochę zbyt szybka i zostawia nam trochę takiego poczucia niedosytu, jeśli tak to można powiedzieć, chociaż nie zmienia to oczywiście faktu, że wcześniejsze 90% książki jak najbardziej jest smacznym pożywieniem, jeśli można powiedzieć w ogóle, że książka jest pożywieniem. No dobrze, moi drodzy, ale teraz uwaga, spoilery, ponieważ chciałem odnieść się do kilku kwestii, które pojawiają się w tej książce, które są spoilerami, nawet nie do samej książki bym powiedział, bo to nie jest aż tak istotne bym powiedział, tylko dla The High Republic. Tak więc jeżeli jeszcze nie jesteście na bieżąco, znaczy się nie przeczytaliście tak naprawdę Trial of the Jedi, bo ten Wayseeker jest trochę takim spoilerem, kto jak skończył The High Republic, no to moi drodzy ostrzegam, jakby lojalnie, żeby nie było. Więc po pierwsze, Vernestra Rwoh cały czas przez całą książkę lata sobie z J6, czyli droidem, opiekunką, bodyguardem Avon Starros, która już oczywiście nie żyje, bo jest człowiekiem, ale spotykamy po drodze jej syna, który prowadzi pewnego rodzaju, nie sektę, tylko społeczność naukowców, która żyje na odludziu, naukowców, którzy zarówno pomagali Nihilom, pomagali Republice, którzy po prostu chcieli w spokoju sobie pracować nad różnymi rzeczami i zrobili sobie taką komunę, co swoją drogą naprawdę fajnie moim zdaniem wypada. Idąc dalej, jest wspominany Burryaga, który no oczywiście jest Łukiem, więc jeszcze żyje. Kelnacca w żadnym momencie oczywiście nie jest wspominany. W samej książce dosyć duże znaczenie ma z jednej strony Deva Lompop, ale to, że Deva tutaj żyje i funkcjonuje, to wiemy, bo ona się pojawia nawet w komiksach z okresu starej trylogii, więc to nie jest zaskoczenie. Ale jeszcze jakimś cudem żyje Ti Yarik, która przeżyła The High Republic i która teraz, co prawda, większość czasu spędza na wózku takim latającym i nawet szybkim, no ale jest już naprawdę, naprawdę zaawansowaną w wieku staruszką. Oczywiście większość innych bohaterów, szczególnie ludzi, oczywiście nie żyje. Imri Kantaros jest wspominany, ale co jest najważniejsze i co jest najbardziej ciekawe, nie są wspominani Avar Kriss, znaczy Jezus, przepraszam. Tak, Avar Kriss, czyli powiedzmy nasza była marszałkini, czy tam szeryfowa Starlight Beacon, jak i również Stellan Gios nie żyje, Elzar Mann nie jest w żaden sposób wspominany, chociaż biorąc pod uwagę, że Vernestra za nim nie przepadała, no to nic dziwnego. Ale co jest najciekawsze, w pewnym momencie mamy wspomniane Keeve Trennis, która okazuje się być jedną z tych, które opuściły zakon Jedi. Czyli wychodzi na to, że Keeve Trennis, która w komiksach kończących trzecią fazę The High Republic jest nową marszałkinią, jest generalnie jedną z najbardziej pozytywnych, największych osób, bohaterek, jaka może powiedzmy istnieć w The High Republic, odeszła z zakonu Jedi. Czy to będzie coś związanego ze Scarem? Jak to zostanie powiązane? Naprawdę jestem ciekaw. Jest ona wspomniana jako jedna z tych grupy rycerzy Jedi, którzy opuścili zakon, którzy nie odeszli na emeryturę per se, tylko po prostu odeszli z zakonu. Więc generalnie rzecz ujmując, los większości tych bohaterów nie jest jakoś specjalnie zaskakujący, no bo to, że Avon Starros czy inni ludzie, nie wiem, Bell Zettifar nie żyją, no to oczywiście, że nie żyją, bo są ludźmi, ale jest tutaj pewnego rodzaju taki posmak negatywnego nastawienia, bo to, że Ti Yarik opuściła zakon Jedi, bo ostatecznie przestała chcieć z nimi współpracować tak formalnie, wpisuje się w jakiś sposób w jej postać, ale liczyłem na jej redemption arc. Z drugiej strony Fakt tej Keef Tennis jest oczywiście najważniejszy i on najbardziej tak pokazuje, że ta Wielka Republika, ten okres to nie jest tak, że pokonamy Nihilów i wszystko będzie szczęśliwie, tylko że no blizny zostaną i te blizny niektóre będą tak znacząco mocne, że naprawdę się nie zagoją. Więc pod tym kątem ta książka, znów powtarzam się, jest tak naprawdę epilogiem, podsumowaniem, przejściówką po The High Republic i dla fanów Wielkiej Republiki to naprawdę jest pozycja bardzo godna uwagi. No dobrze, moi drodzy, tak więc jak mogę w skrócie podsumować, streścić The Acolyte Wayseeker? Po pierwsze, nie jest to tak naprawdę wstęp do Akolity, tylko raczej podsumowanie, epilog, co wydarzyło się po wydarzeniach z The High Republic i cała książka działa jako przejściówka między Wielką Republiką, a tak naprawdę Akolitą, a raczej bym powiedział bardziej prequelami. Jest to książka, która skupia się na relacji dwójki bohaterek, które muszą się ze sobą dogadać w galaktyce, która już nie jest tak naprawdę świetlaną, cudownym miejscem dla Republiki, czy też Zakonu Jedi. Nadal te organizacje są ważne, ale ich blask mimo wszystko systematycznie jednak słabnie. I finalnie, jest to książka, którą przyjemnie się czyta. Po prostu Justina Ireland dała nam naprawdę przyjemną, pojedynczą książkę przygodową, bo tak naprawdę nie musicie znać Wielkiej Republiki, żeby jakoś bardzo mocno się pogubić. Sama historia nie jest skomplikowana, sam tytuł też nie jest wybitny, to nie jest coś, co powiedzmy zdobędzie przebojem listy przebojów najlepszych książek 2025 roku czy coś, ale jest to przyjemna historia samodzielna, która daje radę, która intryga jest ciekawa, rozbudowa świata jest jak najbardziej w porządku, jest sporo ciekawostek, a sama fabuła jest jak najbardziej sprawna, bohaterowie przekonujący, więc dostajemy naprawdę solidną pozycję, która powiedziałbym, że dla fanów Wielkiej Republiki, jak i również dla fanów Jedi, dla upadku Jedi i rozkładu Zakonu Jedi, ale również Republiki, jest pozycją niemal obowiązkową. Natomiast dla całej reszty warto się przekonać, bo zdecydowana większość tego tytułu, jakieś 90% jest naprawdę sprawnie napisana i może sama końcówka jest nieco na szybko, taka powiedzmy dokańczana, ma się poczucie, że mogło być tego kilka stron więcej, ale absolutnie generalnie rzecz ujmując w całości ten tytuł moim zdaniem jest godny do polecenia i trzymam kciuki za to, żeby Olesiejuk w 2026 ten tytuł wydał, bo jest on naprawdę warty uwagi fanów Gwiezdnych Wojen i nie przejmować się tym, że ma z przodu akolitę, nie, nie jest to jakieś gówno i tak dalej, nie, nie, absolutnie nie. Jest to naprawdę solidna pozycja i nie dajcie się ewentualnie tutaj zmanipulować wszelkiego rodzaju komentarzami, że ma przed sobą The Acolyte, czyli jest na pewno jakiś lewacki i tak dalej. Nie, po prostu dostajemy solidną pozycję gwiezdnowojenną od Justiny Ireland i tyle. Tak więc, moi drodzy, dziękuję serdecznie za dzisiejsze spotkanie. Mam nadzieję, że chociaż trochę wam się podobało i standardowo przypominam, że jeżeli lubicie to, co robię na kanale, możecie wesprzeć moją działalność, stawiając mi wirtualną kawę, do której link znajdziecie w opisie tego materiału. Jeszcze raz wielkie dzięki, do zobaczenia wkrótce w następnych materiałach i jak zawsze, niech moc będzie z wami. Na razie, cześć!